Yo, siemano, z tej strony Michał i dzisiaj robimy ultra, ultra malucha, więc tak,
Dlaczego postawimy?
trzeba wziąć. Niestety o takiej szerokości będzie to dość duży niestety maluch, bo skoro 4 osoby ma zmieścić. 4. Tu z przodu maluch ma przecież bagażnik, więc tu przydałoby się miejsce. Oczywiście nie robię jakichś drzwi, ale jednak drzwi tu, te boczne, trzeba zrobić. Trzeba go jeszcze ciut wydłużyć.
No i robimy ten, który tam, no, zrobiliśmy właśnie.
I próbuj...
Ja pokazać ci magię?
Jaką? Rysuje się, porysował się. Widziałem.
Wiem.
No, a ty mówisz, że bez ryski. Będzie potrzebny fotel kierowcy. Tu z samego przodu. Co ja zrobiłem? Tutaj ma być. Zaraz obok ma być fotel. Tu zaraz za tym fotel i tu. To będzie porządny maluch. Z tego co widzę. No ho, ho. Po co ja tu tak w ogóle dziurkę zrobiłem? Tu powinno być, o. Aha, to musi być tak. Oki. Trochę szeroki wyjdzie, przyznam. Więc będzie problem. Bez modów to robię, żeby wam pokazać, że bez modów też się da wszystko. No ja, ale teraz drewno jest potrzebne. To wszystko. O, to drewno zamiast jedynki można równie dobrze dać.
Do bagażnika wejścia nie będzie. Do bagażnika. Po prostu postawię silnik. Bo maluch ma napęd na tył. Od razu jednak wolałbym połączyć i zrobić zawieszenie. Cyk. I piąteczka. I tu trzeba tak samo. Tak, tak i tak. Trzeba oczywiście trzeba sprawdzić, czy samochód <laughs> oczywiście będzie skręcał. I co? I nie będzie? To ja go tak położę. Ma mega słaby skręt. No to ludzie. O. Z drugiej strony tak samo. Cyk. Cyk. No. Pedzioki. A to jest na wysokości tego, więc tu możemy zrobić kolejne. Połączyć. A chwila, ile to jest od tego? Tu będzie 1, 2. Dobra. To chwila. 1, 2. Hop. I piątka. Teraz trzeba z silnika dopiąć wszystko. I co? I czy jeździ teraz? Pytanie. Aha. Dobra. Jeździ, ale to jednak nie jest maluch. Jednak powinien być trochę szybszy. Może być. Teraz trzeba, bo tutaj nie zrobiłem. 3. Tak. Tutaj trzeba coś takiego. Bo drzwi tu muszą wejść.
W drugą. O, teraz potrzebny jest jakiś przycisk i kontroler. Oczywiście. Kontroler 4. To nie będzie potrzebne. 7. Tylko dwa będą potrzebne. Co jest? No. Podłącz to do tego.
Miał zobacz, jaki mam płaski przód.
Co się stało z twoim autem?
Co to mi tak zniszczył?
Czym?
No czym lataj? Czymś tam latającym, motorem latającym. Jednym ze skrzydeł. Taką maszyną.
Co jest? No nie.
Paleto bye bye, paleto bye bye, ba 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 bye bye. Paleto bye bye, paleto bye bye.
Nie, w drugą stronę. Cyk. Teraz to trzeba z tym połączyć. Ej, a to trzeba przyspieszyć na maksa. Ile się da. Teraz jak się będzie otwierać. No. Guzik z kierowcą. Tutaj
Naprawdę. Bye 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 bye.
drugi kontroler, drugi przycisk, 90 i limit. Okej, przydałby się z tyłu jeszcze silnik elektryczny, a zaraz pokażę wam po co. Trójka powinna być ok.
Tak. Nawet jedynka byłaby spoko, ale... Ale dobra. Bez sensu. Dobra. I trzeba to wszystko zabudować. Dobra. To zabudowane. A tu będzie szyba. Dobra. Jest ok. Szkoda, że nie ma takich szyb jak to. Bo bardzo by się to przydało. No, kurczę. To jest cięższe niż przypuszczałem. A ja poza odcinkiem mogę na przykład zrobić parkour, o ile zostawicie... No, dzisiaj będzie rekord subów, bo macie zostawić 28 subów. I lecimy z parkurem. Więc to zależy od was. Subskrybujcie kanał. Więc ja lecę dalej. Muszę wybudować resztki malucha. Coś takiego, niech to będzie. Ja cię. Ty patrz, w pewnej kwestii przypomina malucha. No patrz. Tak trochę jednak go przypomina. Na żółto. Okej. Cyk. Wszystko trzeba przefarbować. O. Na żółto.
No nieźle. Niezły maluch. Taki trochę cabrio. Kabrialuch mi wyszedł. No ja. Teraz się wszystko okazało, dlaczego dało się zamknąć tej dziurki. To tu też, a podłogę na taki o. Nieźle poszło mi z tym autem.
Kebab, kebab, kebab.
Brakuje mi tylko przedni...
Jestem kebab, kebab, kebab. Jestem, jestem, jestem kebab.
Przestaniesz... Oj. Okej. Okej. Tak, bo kontroler się już nam nie przyda. No tak. Ale dwa silniki elektryczne muszę tam dać. Teraz się skapnąłem, że ja muszę tam dwa dać i nie mam za co tego zamienić. No cóż. Okej. Trzeba dalej. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Tak. Teraz szybę by się przydało jakąś zbudować. Cyk, i jest szyba. O ja. Trzeba jeszcze dobudować. No ja. To nieźle. To niezły maluch wyjdzie. Z taką wielką przednią szybą. Nie no, spoko. Oj. Coś nie tak.
Cyk. Cyk, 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 cyk. Okej. W maluchu jeszcze tylko fotele. Oh my god! Chwila, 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 chwila. Skoro to się z tym otwiera, to to się otwiera tak samo. Ej, no to nieźle, to tu nie powinienem dawać szyby. Ej, no jest okej. Teraz brakuje, teraz gwóźdź programu. Trzeba tu to postawię. Tu. Cyk. Trzeba będzie... Dobra. Tu. Może się przydało. Jo! No nie, no teraz to kozak. I idealnie miejsca starczyło. I chyba lepszy fotel będzie potrzebny. Dwuja.
Dobra, teraz no to do pierwszego, to do drugiego, to do trzeciego, to do czwartego i ostatni do piątego. O nie, muszę ulepszyć. Aha, i trzeba jeszcze dwa przełączniki. Dwa przełączniki jeszcze trzeba. A nie, to przyciski. Przełączniki, przyciski są potrzebne. Po to mi były te dwa silniki. Potem ten, drugi ten. Ten zasila w tą, ten powinien zasilać w drugą. Teraz cyk. A, U. Ulepszenie. Wiecie, to już jest poziom czwarty. <clears throat> Teraz. Co ja? Tylko nie no, jest okej w miarę. Ale o jeden poziom jednak by się przydał. Leciutko. O jedno i teraz. Nieźle. No, wystarczy, że go zapiszemy i odcinek jest skończony, ale patrzcie, jak nam wyszedł mega ten maluch. Tu się otwiera drzwi. Dwa. A ja wiem, czego brakuje temu maluchowi. Świateł. Ten maluch świateł nie posiada. Świateł i klaksonu, więc to i to będzie potrzebne.
Tak. Tak, a tak, tak. Jest oki. Jeden będzie... Jeden będzie tu. Tutaj. Jeszcze to. I to. Okej. Okej. Czwórka zasila światła. O, jak się będzie nim dobrze strzelać. Okej, jeszcze trzeba będzie malowanie. Klik, klik, klik. Klik, klik, klik. I jeszcze tu dwa. Również na czwórkę. I klakson. Klakson. Tu, tu, a nie. Tu, a ten ostatni tam nie wiem, co tam. To trzeba będzie na żółto przemalować. A tymczasem trzeba tak, trzeba tak.
Trzeba działać.
Ok, teraz tylko malowanie i wypróbować wszystko, czy działa, bo jak działa, to normalnie no to niezłe auto. Przejdźmy się nim jeszcze i sprawdźmy. Ale fura! Dobra, możemy ją zapisać. Apoka mal. Apoka. Apoka
A nie aloha?
maluj. No i to na tyle w tym odcinku. Ja was żegnam. Pa.